STS Zakłady Bukmacherskie. Oficjalnym bukmacherem Górnika Zabrze.
Myślę, że zespół Stomilu potwierdził, że nie tylko na papierze, ale i na boisku jest ciekawym zespołem. Do strzelenia pierwszej bramki naprawdę nam się ciężko grało. Po zdobyciu przez Adasia Wolniewicza gola musieli iść wyżej, automatem defensywni pomocnicy. Zrobiło nam się miejsce, szczególnie się zrobiło miejsce dla Igora i dla Dawida. I to było widać, nasze akcje zrobiły się płynniejsze i druga akcja była tego konsekwencją. Szkoda, że w drugiej połowie nie potwierdziliśmy jak gdyby tej naszej gry, a mieliśmy ku temu sytuację, bo tak jak mówiłem, sytuacje ku temu były. Na pewno cieszy postawa wszystkich zawodników, ale cieszę się, że wraca Rafał Kosznik. Cieszę się, że dobrą zmianę dał Ambro, że dobrze, bardzo w ciężkim momencie wszedł Szymon i również zagrał dobre spotkanie, więc to pokazuje, że nie tylko ta jedenastka, ale cała kadra, bo dzisiaj też dwójka wygrała bardzo ważny mecz. Cała ta kadra, jak gdyby ta ścisła, jest przygotowana na te ciężkie spotkania pierwszoligowe. Dziękuję.
Dziękuję za komentarz. Zachęcam do zadawania pytań i jednocześnie do korzystania z mikrofonu.
Paweł Czad, Wyborcza Katowice. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry.
Pytanie, czy bardziej jest pan zadowolony z tego, że Górnik dość szybko rozstrzygnął mecz, czy bardziej niezadowolony z tego, że tych bramek mogło być znacznie więcej w drugiej połowie?
My zdajemy sobie sprawę, że naszą siłą są kibice i chcemy ich jak najwięcej, więc czym lepsze są te widowiska, czym kibiców jest więcej na spotkaniu, tym Górnik silniejszy, więc to martwi, że tych bramek nie było więcej. Natomiast to są bardzo ciężkie spotkania. Stomil de facto miał 17 punktów, my 16. To nie jest przypadek i gdzieś tam naprawdę przygotowywaliśmy się od poniedziałku do tego meczu i wiedzieliśmy, że tylko konsekwentną grą, bardzo dobrą grą defensywną jesteśmy w stanie zapewnić sobie 3 punkty.
Dariusz Szelling, Sport. Chciałem o tą bramkę Adama zapytać. Taka sytuacja zarezerwowana trochę dla Bartka Kopacza. Czy on tam troszeczkę się jednak przypadkiem znalazł w tej sytuacji, czy po prostu trenujecie coś takiego, że on też ma być przy stałych fragmentach gry egzekutorem? No i chciałem zapytać jednak o 17-latka na ławce, myślę o bramkarzu.
Widać, że pan Darek długo siedzi w piłce, bo zauważa rzeczy, co myślałem, że nie są zauważone. Nie. Bartka Kopacza wszyscy znamy, jak gra i to jest też czytelne. To nie tylko już gramy trochę w tej pierwszej lidze i widać zespoły wiedzą, gdzie są nasze silne strony, gdzie nad którymi rzeczami pracujemy i na pewno Bartek dzisiaj nie strzelił bramki, ale wykonał tytaniczną pracę po to, żeby strzelił Adam i to pokazuje, że nieważne kto, ważne, że wygrywa Górnik. Natomiast no nie jest tajemnicą, że Mateusz będzie musiał przejść zabieg. Gdzieś tam nie chcieliśmy się tym za mocno chwalić, bo to nie chcieliśmy ułatwiać pracy przeciwnikom, natomiast we wtorek najprawdopodobniej, jak jeszcze ma ostateczne badania, ale będzie musiał przejść usunięcie, zszywanie, przepraszam, ma być zszyta łękotka. Jest to zabieg już od dłuższego czasu. Liczyliśmy, jest to kontuzja, z którą boryka się od dłuższego czasu. Liczyliśmy, że da radę do grudnia, natomiast no, życie zweryfikowało i nie jest w pełni siły, chyba nie ma na co czekać i najprawdopodobniej we wtorek przejdzie zabieg zszycia łękotki.
Jeśli można jeszcze dwa pytania, króciutkie. O Dawida chciałem zapytać, nie wpuszczałeś go, bo nie było takiej potrzeby, czy to jest jakieś oszczędzanie jednak po tych urazach piłkarza już na mecze choćby z GKS-em Katowice i też o to wejście Rafała Kosznika, bo widać było, że jak Stomil robił zagrożenie, no to głównie jednak swoją prawą stroną. I czy już tak powoli sobie, oczywiście mecz się dopiero pierwszy skończył, jeden, ale czy już powoli sobie gdzieś tam układa, że jednak Rafał w Katowicach być może od pierwszej minuty będzie Górnikowi potrzebny.
Rafał jest bardzo potrzebny Górnikowi, to wiemy, natomiast no, pewnych rzeczy nie przeskoczymy. To jest jeden z tych minusów, bo jest to zawodnik nietuzinkowy i bardzo liczymy na jego powrót. Robi systematycznie progres, cieszymy się z tego, ale czy to jest na 90 minut? Z decyzjami mamy jeszcze chwilę czasu. Natomiast Dawid naprawdę jest to jeden z kluczowych moich piłkarzy. Ten sezon jest dla niego bardzo ciężki, on się pali strasznie do gry. Natomiast no dzisiaj była taka możliwość, że bardziej potrzebowaliśmy gry defensywnej w tej końcówce niż gonienia wyników. Dlatego decyzja z Rafałem, a nie z Dawidem. Sezon długi, on się naprawdę bardzo mocno nas odbija, bo kadrę mamy niezbyt liczną, więc jak jest tylko taka szansa, że są takie możliwości, to korzystamy z całej kadry i dajemy możliwość gry wszystkim zawodnikom.
No ja tutaj Powiem tak, no. Na pewno determinacji, woli walki nam nie zabrakło, zabrakło nam koncentracji w kluczowych momentach i przy stałym fragmencie, gdzie odpuściliśmy krycie. I druga sytuacja, indywidualny błąd, tak mi się wydaje, Piotrka Klepczarka, spowodował, że przegrywaliśmy 2-0. No i z nie byle jakim zespołem, no bo Górnik Zabrze to też zawodnicy, którzy pamiętają te lepsze czasy Górnika, kiedy grał w Ekstraklasie i na pewno też ta jakość piłkarska była przez dłuższy czas też widoczna. No, ale my mówię, przegraliśmy mecz, nie załamujemy rąk. Za tydzień mamy bardzo ważne spotkanie u siebie i musimy się do niego bardzo dobrze przygotować. Cieszę się, że nie było żadnych na tą chwilę kontuzji, bo to da szansę, że w mocnym składzie zagramy kolejne spotkanie. Dziękuję.
STS Zakłady Bukmacherskie, oficjalnym bukmacherem Górnika Zabrze.